Siemanko, witam w kolejnym moim odcinku. Dzisiaj znowu sobie muszę radzić sam. Szymona nie ma, nie mógł nagrywać niestety kamerzysta. Ale będzie dobrze. Dzisiaj pokażę Wam, jak oddzielić jajko, jak oddzielić białko od żółtka w jajku. Tak więc zabieramy się do roboty. Od razu dodam, że wiele osób odcedza jajko, przerzucając, rozbijając jajko, przerzucając białko i żółtko od skorupki do skorupki. Taka metoda może spowodować, że gdzieś tam nasze żółtko pęknie, rozwali się. Ja użyję dzisiaj fajnej metody. Będę odcedzał na ręce. Zabieramy się do roboty. Muszę sobie nadbić jajko najpierw. Teraz wyrzucam wszystko na moją rękę. Uważając oczywiście, żeby nam nic nie spadło. Tutaj mam żółtko samo. Proszę zobaczyć, żółteczko tu jest. Tu zostało same białko. Ani grama żółtka w tym nie ma. Ja sobie poradzę. Tak więc jeszcze drugie weźmiemy od razu. Wyrzucamy wszystko na rękę. Fajna metoda, naprawdę. Macie pewność, że Wam się żółtko nie rozwali. Proszę spojrzeć. Znowu same żółtko zostało, białka nie ma. Wrzucamy wszystko. Tu mamy białka, żółtka znaczy się. Mamy białka. Tak więc dzięki śliczne. Zapraszam do lajkowania, do subskrybowania. Naprawdę wszystko poszło zajebiście. I zapraszam na mój kolejny odcinek. Mam nadzieję, że kamerzysta już wtedy będzie mógł nagrywać. Dzięki i do zobaczenia.